Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy Blitzcrankiem w dżungli, mordeczki pod kryta. Ojejku, co ja będę składał? Galforcik będzie składany, bo oni, no, są w miarę papierowi jeszcze. Galforcik plus Q combo to będzie e, potężne, przynajmniej mam taką nadzieję i od razu invade'a robimy ziomeczką, bo jak my mamy Nautil... Co ty? LOL, Teemo! <laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę, ty. Czy ja mam się cofnąć do bazy? Ty, ja to robię. W biorę. Dobrze, że Q nie wziąłem, bo Blitzcrank jak ma W, to bardzo szybko robi właśnie te kampy, także na chillku. Nie cofaj się! Kurwa! Co teraz? Nie, no chuj! Dobra, wygram to. Tu, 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 tu. Dobra. Spokojnie. Odpalam W, pa, dodatkowy damage na Redzika. A nie, chyba okej. Odpuścili. Chyba Secik po prostu yy, robi ten. U mnie po prostu. <clears throat> O mojego reda. Dobra, więc tak, ja sobie wezmę go i może od razu pójdę na topa w sumie. Wezmę drugie E. Takie, <laughs> wszyscy gankują, ty, co jest? A, sec, Secika widzę teraz na blue. Dobra, walimy, walimy. Siema, Teemo. Ja idę tędy, mnie to nie obchodzi. Pięknie. On po prostu umrze. Jeszcze ode mnie. Powiem wam tak, ja jestem dobrym dżunglerem. Nie chciałem brać, no ale jak dostałem killa, no to oczywiście ja to przyjmuję, widzowie. Dobra, pięknie, ty. Biorę sobie teraz blue. No i na razie jest sielanka, nie? Gościowi zabrałem reda, chociaż on w sumie też mógłby po prostu mi wejść do tej dżungli. Jestem ciekawy, czy coś takiego zrobił. <clears throat> Ale dobra, na chillku. Ja sobie smajtuję blue, redzik dobiję. Dobra, czy ja wam runki pokazywałem? Takie, gram pod lethal tempo. Kassadin?
An ally has been slain.
No, powiem ci tak, jakbyś Kassadinem Azira zabił na drugim levelu, to <laughs> naprawdę nie wiem, co byś nie... Nie, nie wiem, jak do tego doszło, chociaż w sumie Nautilus zgankował. O, Secik, ty, on nie ogarnął, że ja mu chyba reda zabrałem. Azir, musisz to dopuszować. Czy Azir tego nie będzie puszował? Kurde, nie będzie, ale przypał. On ma T P K niby, ale jakbym ja był Azirem, to bym sobie myślał, dobra, trzeba pusznąć, bo inaczej będzie klops po prostu, nie? I teraz pójdę na kraba przeciwnika. E, kraba przeciwnika, nie, nie, nie wiem, na kraba górnego. O, to jest dobre, dobrze powiedziane, na kraba górnego. Tylko to jest set. Czy ja wygram na seta jeden na jeden? On ma predatorka. E, ale chyba się zajmuje po prostu swoimi golemami. Tak się spodziewam, że właśnie set jest na golemach, więc ja mogę dwa krab kraby wziąć. Czemu ja W nie używam? Nie pytaj mnie o coś takiego, widzu. Nie wiem, to jest moja druga gierka Blitzcrankiem w życiu. Bo to W zadaje, tak jak mówiłem, zadaje dodatkowy damage minionkom. O, W użył, ty, to podejdę w sumie. Ten Kassadin ma trochę lipę. To jest taki gang, taki siemanko, jestem Blitzcrankiem. Mm.
Jestem boosted, ale spoko. <laughs> Nic się nie dzieje. Nie wiem, czy my go w ogóle zabijemy, bo Secik zaraz tu będzie chyba. Spokojnie, spokojnie. On się bardzo poczuł. Ja mam dużo atak speeda. Pięknie. O, to chodzi, Kassadin. Krabik. Ej, nie uciekaj ode mnie. O, widzę Seta, właśnie. Ale my gankujemy w tym czasie bota. Maxuj W, widzu. Jak będziesz grał tym yy, Blitzcrankiem. No i kogo mam fokusować?
Ally has been slain.
Kurde, my... Te... Co, co jest? Soraka, ty? To Sorakę chyba. Nie wiem, Gina. O chuj chodzi? Nie, no...
Enemy has been slain.
O Jezu! Mam nastakowane lethal tempo, dawaj, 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 dawaj. Mam flesza. Mm. A, jest Soraka, kurde, ja pierdzielę, co się stało tutaj przez ostatnie <laughs> dziesięć sekund. Nie mam pojęcia, ale mam dwa zero dwa, jestem zadowolony ze swojego performance'u, z tego, jak mi się udało wszystkich oszukać <laughs> tym Blitzcrankiem. Dobra, dawaj Reda. Jest mój, to mi się podoba. <clears throat> Nie wiem, wezmę Reda i się chyba po prostu cofnę do bazy na chillku.
An ally has been slain.
Ja za bardzo... A, X D. <laughs> Ja za bardzo nie umiem grać w dżungli, także ziomeczki, wybaczcie mi, jak będę grał jak totalny gówniak, ale teraz jestem potężny, jeszcze zmieniam trinketa i chyba coś będzie gankowane. O, ten Azir, czy ten Azir flashował? Chyba nie właśnie. O, jak jesteś dżunglerem, to musisz wiedzieć, kto ma flesza, kto nie ma flesza. Ten Teemo nie ma flesza. O lol, i jeszcze się puszuje, o. O, dobra, ty, Nautilus nam idzie. My mamy dwa hooki w teamie. Więc to jest taki totalny pick comp tak zwany, nie? Ja po prostu hookujesz i zabijasz. Tutaj jest wardzik. Teemo nie widzi. Mamy G P K. Nie, nie używaj hooka bez sensu. No i pięknie po prostu auto atakujesz ziomeczka, aż zginie. No i wszystko jest git. Ja muszę flashować częściej, bo ja mam hex flasha w runach. I jak to wykorzystam, to będę naprawdę zajebisty. Smajcika teraz nie użyję, bo nie ma co. <clears throat> I dobra, mam piąty level. Co ja z tym faktem zrobię? Nic, chyba będę po prostu farmił, bo na mi mid chyba nie wygląda gank. Kurde, on nie ma many, ty. No to on się pewnie cofnie do bazy. <clears throat> Wezmę po prostu sobie wilki. I wszystko na chillku. Nie no, dobra, trzeba tam przyjść. Azir nie ma many, trzeba... Cze gdzie ty idziesz? Czemu tędy? Głupia pucho. Mi się jeszcze nos tam trochę mnie drażni. Drake'a też by się przydało za chwilkę wziąć. Kassadin ma chyba zaraz szósty level. Nie no, ten gank jest do dupy chyba. Wezmę sobie Krabissimo po prostu, widzu, co? Zesmajtuję. Mam dwa smajty. Dziękuję ci bardzo. Użyję W. Tam jeszcze jakaś pomoc chcę. Ty, wyczyścił warda. O, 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 o nie, kur, kurwa, widział mnie. Fuck, idę na bota. Drake'a trzeba było zrobić. Ty, ale Redzik się zrespił.
No. Ej, zrobię go tak? Proszę, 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 proszę. Lol, <laughs> zrobiłem go. X D. Dobra, pięknie. Ty, tutaj jest secik. Ja, mi jeden minion do szóstego i pokazałem się, chuj. Dobra, mam szósty level. Ja wiem, że tu jest set. Powinien być przynajmniej.
Enemy has been slain.
Nie wiem, to jest useless totalnie, co robię. I tak nie mam smite'a, nie mam co robić. On mnie przy... Dobra, chuj.
Double kill.
Idę na swoje blue. Ty, może zrobię to samo, co z y, redem przeciwnika. Ale nie, on się chyba zdąży zrespić, nie? Bo nie mam teraz smite'a. A nie, okej. <laughs> Ty, Blitzcrank dżungli jest jakiś pojebany. <laughs> Jak ja mogę tak bezpiecznie counter-junglować, to to jest masakra, nie? Dobra, pójdę od dołu teraz. Czemu mnie ten nosek swędzi, mordo? Mm, jeszcze czemu ja powiedziałem nosek? Kurde, ty, za dużo czasu spędzam z kidami ostatnio chyba. Idę. <clears throat> Nie no, to już nie ma wizji. Dawaj, Kassadin. Ale triki. Ja nie gram Blitzcrankiem w dżungli. Ja nie umiem trafiać takich rzeczy.
Shut down.
Kurde, jeszcze niestety zaorana została. Ten ma blue. On nie wie o moim istnieniu teraz. Czy on idzie do góry? On najprawdopodobniej idzie do góry, widzowie. Dobra, to ja się wbijam na seta. Siema. Nie zaskoczysz mnie niczym. Ty masz piąty level. Nie zdążyłem tego, ale na spokojnie.
Rampage.
O fuck. Kurwa! Mam potkę użytą. Nie no, ja chyba... Ja, ja pierdzielę, pięknie to gram. Nie, Nautilus!
Unstoppable.
Kurwa, Jhin! Set tu idzie! Blokuj!
Shut down.
Kurde, no nie wiem. Lepiej się tego nie dało zagrać <laughs> sobie, ja pierdzielę. No to Jhin mnie zabił. Ta zniewaga krwi wymaga, zaraz do niego też chyba wpadnę na chwilkę na bota, co? Wezmę sobie miecz, mnie to nie obchodzi. Chcę mieć więcej damage'a, bo trzeba Drake'i robić blitzem, widzowie. Blitzcrank robi tak szybko te Drake'usie, że to jest no, pokczempik, ale... Nasz Nautilus nie żyje, Secik będzie na bocie, więc teraz chyba nie ma co.
Ally has been slain.
Teraz trzeba być trochę pussy. Mm, na topie było milion ganków. A, chyba sobie radzi Giepek. Ja pierdzielę, te golemy to naprawdę padają szybciutko. Czy Set... Set, ty wchodzisz do mojej dżungli? Czy ciebie poeba? Teraz pytanie, gdzie on jest? On jest chyba na moich tych raptorach. Do tego hexfleszek?
Co jest kurwa, zwentował? Czy o co chodzi? Czemu go nie ma? Nie wiem, nie mam pojęcia. Za chwilę Drake'a zrobię. O, Redzik to pada w sekundę. O, jest set! Znaleziony. Impostor. Dawaj, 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 wygrywamy, wygrywamy, wygrywamy. Nautilus. Masz flesza? Nie masz, za chwilę będziesz miać. Nie, to Exos. Dobra, pięknie. Hook.
An enemy has been slain.
Okej, Nautilus został killa. Te, to nie jest jakoś zbyt istotne. Najbardziej istotne jest to, że mamy właśnie Drakusia i myślę, że on jest pewniaczkiem po prostu. Wątpię, że Sett tutaj zwentuje znowu i będzie mi chciał to zabrać. Patrzcie, jak się, szybko się robi tego Drake'a. Normalnie Blitzcrank w dżungli O P, widzowie. <clears throat> W ogóle... E, o, okej. Nie no, Azira trudno zgankować. Tak szczerze, więc nie wiem. Może zaraz, nawet nie zaraz, tylko teraz na topa pójdę. O, ja pierdzielę. Nie no, to trzeba podejść.
An enemy has been
Ale jestem fakerem!
An enemy has been slain.
LOL! Pięknie. Umiesz tak grać? On myślał sobie, ha, jesteś za minionem, przyciągniesz miniona. A ja takie bum, cyk, smite, gościu. I gdzie masz tego miniona? Wyjebało go, Zeus spromieniował. E, wszystko jest gitówka, dobra, Heraldzik. Nie wiem, czy tutaj jest wizja. Niby użyłem czerwonego trinketa, ale nigdy nie można być w stu procentach pewny. Patrzcie, jak to szybko schodzi, nie? Te buffy na W do dżungli to były chyba przesadzone. I, ile ja go zrobię? piętnaście sekund? Coś takiego, nie? Jeszcze ze smite'em to w ogóle krócej, jakiś speedrun by można było z tego nakręcić. Dobra, ja mam Galforsika, to się cofnę do bazy. Mm. W ogóle widzowie, przed nagraniem <laughs> zadzwoniła do mnie dziewczyna i powiedziała, e, jak, jak się nazywa ten batonik, ten om niom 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 niom? Znaczy nie, ona powiedziała, jak się nazywa to om niom niom niom? A ja mówię, co to, piosenka? Ona mówi, nie, ten batonik taki, ten co ty mówiłeś. A ja mówię, Kinder Choco chyba, coś takiego. A, i mówię, a ona, ona mówi, i co, tyle? <laughs> A ja mówię, czekaj, sprawdzę, sprawdzę w necie.
Enemy killing spree.
No i faktycznie, nazywa się to Kinder Choco, nie?
Enemy double kill.
E, i, I nie wiem w sumie czemu jej to było potrzebne, ale powiem wam, że Kinder Choco to jest naprawdę takie giga chat. Znowu mam dwa smite'y, nie wiem, ja się nigdy nie nauczę dżunglować, żeby smite'ować po prostu. E, Kinder Choco jest takie giga koks, jak będziecie kiedyś w Biedronce. Wiem, że to jest w Biedronce, nie wiem, czy w jakimś innym sklepie jest, ale naprawdę giga chat, giga dobre. A czemu, czemu ja na to mówię no, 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 no? Czekajcie, mo-, może zaraz pójdę... E, co ja mam zrobić, ty? Co ja, co ja zrobię? Nie wiem, W pomaksuję, mam dziewiąty level. Ja muszę częściej wchodzić do dżungli enemisa. Tego Teemo by się też przydało. Mogę reda? <laughs> On go robił, ale on jest mat! Chodźcie, jeszcze najebie.
Bójka, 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 bójka.
You have slain an enemy.
<laughs> Okej, pięknie. <laughs> Nie no, Blitzcrank w dżungli, mordo. Ty, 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 ty. Że ja się boję, że przyciągnę w sumie jakiegoś raptorka. No musiałby tu podejść, nie? Gdyby to miało sens. Pana to. <laughs> O P gang. Co? Podobał ci się, mordo? Ty, plejty schodzą! Kurwa, Herald! Nie! Secik! Spierdalam. Dodge. Plus might. Nie! No i dostałem środkiem. Ale boosted jestem, kurwa. Czemu ja akurat tak musiałem postąpić? Nie wiem, i tak mam siedem dwa cztery, byku, jest git. Dobra, widzu, wiesz, dlaczego ten batonik się nazywa no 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 no? Bo kiedyś, jak, jak ja mówiłem każdemu, ej, ten batonik, ten Kinder Choco to jest giga koks, nie? Naprawdę moje, moje ulubione, jestem od tego uzależniony. <clears throat> No i dałem kiedyś koledze, jak byliśmy tam po siłce, dałem mu jednego, bo w środku są dwa batoniki. No i on mówi, ej, to smakuje jak to, to jak to się nazywa? A ja mówię, jak Kinder Maxi King, a on mówi, no, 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 no. I z tego wy, wyszła ta nazwa, widzowie. Wiem, super historia. Na dole pod filmem jest przycisk subskrypcji, możesz kliknąć za tą historyjkę. Dobra, ja w tym czasie robię orot blitzcrankiem. Ten Teemo jest popierdolony. Rozumiem twoją frustrację, mordeczko. Zaraz idę na bota. O, Jhin! Nie zdążę chyba, nie?
An ally has been slain.
Dobra, nie ma co hukować. A nie wie, o co chodzi.
An enemy. Shut down.
Oro, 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 oro. Pięknie, ty. Dobrze, dziewięć, dwa, cztery. Nie wiem, czy Blitzcrank pod kryta jest O P, ale ja nim gram. Bo ja wiem, że są też buildy pod A P, pod tanka. E, nudy jakieś, chociaż pod A P jest nawet spoko. Ale gram pod kryta, bo pod kryta mi się wydaje, że jest taki najbardziej carry potential. Nie wiem, to jest taki mastery, ale <laughs> który ma C C-ki chyba. Tylko też mastery ma taki plus, że on po prostu, nie wiem, używa Q i, i po prostu go nie może stargetować i też jest potężny. Dobra, patrzcie. <clears throat> Drake pada bardzo szybko. Niestety, jak, jak stracę W, to wtedy prędkość czyszczenia jest naprawdę o wiele wolniejsza. Ale dwa Drake'i już zrobiłem. Także dobrze. Soraka jest solo na bocie, no co ona robi? Ona takie, a dobra, idę do Jhina. O fuck, o fuck, o fuck, o, o kurde, o kurde. Nie wiedziałem, że tu set też będzie. Nie wiem, ja się boję tego seta trochę.
Dobra, pięknie. Idziemy, idziemy, walimy, walimy. On troluje, on troluje. Nie bójcie się. Nie bój się, nie bój się, nie bój się. On troluje. Nice. Ej, czy mi się W zresetowało, czy jestem głupi? Po killu. Może, nie, chyba, chyba nie kliknąłem po prostu. Dobra, double kill, jak ładnie. Ja już mam item w bazie. Ale w sumie poczyszczę, poczyszczę też swoją dżunglę, bo nie ma co. Ten Teemo na topie, nie wiem. To jest moja druga gierka, gdzie właśnie Teemo na topie Oro robi. <laughs> Potężne. Nie mam pojęcia, jak to się dzieje. Redzik, pozwól do mnie na chwilkę. Dobra, super.
Destroyed a turret.
Co, chyba znowu pójdę na... Ty, ten Hextech ma cooldown, lol. Dobra, już się kończy. Co jest? Okej, git. <clears throat> Dobra, ja mogę kogoś przyciągnąć. Widzowie, bo gram z widzami na disco z Discorda. Siema! Co tam u ciebie? Hook? A, sfleszował, to się nie liczy, że nie trafiłem. Ale to jest greedy. Ja tankuję. Ulti. Dzięki za killa. Pięknie. O ja pierdzielę, jestem one-shotem. Jestem one-shotem, a ja nie wiem, gdzie jest set. Ale chyba i tak git, nie? Dobra, gituwa. <clears throat> Cofnę się do bazy. Ten Teemo mnie kontruje, bo ja... Ja mam milion attack speeda, a on ma blinda i to się jakoś nie kalkuluje niestety za bardzo dla mnie.
Has destroyed a turret.
<clears throat> Musiałbym Q S S-a chyba mieć albo coś takiego, żeby nas, żeby w spokoju sobie z nim wygrać jeden na jeden. On też ma jakiegoś shieldbowa, lol. Nie wiem, te buildy na Teemo to są dziwne mega, nie? Dobra, walimy go. On flashnie, ja go złapię. To, to miał być taki playsik potężny, ale niestety nie wyszło. Odfleszował, niby git, ale i tak za mało. Jeszcze mi blue zabrał. Ja pierdzielę. Ej, tu, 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 tu. Ulti. Kurde, chyba za późno ten fleszyk, co? Nie, git, dobra, bo on jest pod A D. Jakby był pod A P, to by mnie ta trutka zabiła. <clears throat> Dobra, cofka. Jak będę miał Infinity Edge, to dopiero wtedy będzie potężniejsze oro, widzowie. Ja muszę chyba przetestować Blitza pod A P, bo ten A D to nie wiem, nie jestem do niego za bardzo przekonany. A wy pod co gracie Blitzem? Pewnie pod tanka, co? O, Blitzcrank pod tanka w mecie O P. Tam gościu, gadasz głupoty. Patrz, jaki szybki clear. Kto ma dwa Drake'i? A ty masz w swoich grach dwa Drake'i? Nie wydaje mi się. Idę na Heralda. <clears throat> Bo Blitzem trzeba obiektywy brać. Dobra, liczymy. dziewiętnaście dwadzieścia sześć. Zaczynam. I w ile zrobię tego Heralda? Co on zrobił takiego backflipa, ty? <clears throat> Ile było? dziewiętnaście dwadzieścia sześć jak zacząłem. Dobra, no Nautilus tam mi pomaga, ale malutko. Niech to oko.
Dobra. No, piętnaście sekund. Pięknie. I jest heraldzik zrobiony. Umiesz tak jakimś innym dżunglerem? Nie wydaje mi się. Mordo, nie wydaje mi się. Grompik. Dobra, dzięki bardzo. Można w sumie wziąć Reda, zioma. Znaczy zio, to nie jest mój ziom, to jest przeciwnik. Mój przeciwnik nigdy nie jest ziomem. Ty, ale Heralda może, y, z Barona. Baron? Nie wiem za bardzo, gdzie są enemisy. To jest naprawdę bardzo istotne, jeśli chcesz podejmować takiego potężnego stwora jak Baron. Ciekawe, czy Jinek tu podejdzie. Nie, on chyba szedł na bota.
Your turret has been destroyed.
Zaraz Drake. To też jest istotne, żeby dookoła niego się ustawić. Nie wiem, ja mam obsesję na punkcie Drake'ów.
Team has destroyed a
Na solo queue to jakoś dżunglerzy rzadko robią te Drake'i, ale ja mam obsesję. Na przy-, jedną gierkę na Westie w Master Tierze przegrałem właśnie przez to, że oddaliśmy trzecią, trzeciego Drake'a. Nie wiem, czy no, to na Wysockiego w sumie nie było. O, ja pierdzielę, pięknie.
killing spree.
No i to mi się podoba, nice, nice. Dobra, piętnaście sekund. Zrobię taką cheeky strategy, czyli odpalę Heralda i przeciwnicy muszą się zająć tym Heraldem, no to nie pójdą na Drake'a. Chyba, teoretycznie. Dobra. No i Drake'usia robimy bardzo szybko. To ulti działa tak, że jak zaatakujesz ziomka, to taki piorun jest z, z nieba, nie? I oni też to zmienili, że właśnie te pioruny się stakują w nieskończoność. Wardzik. Myślałem, że tutaj Teemo będzie. O coś tam chodził. O, no, no. No i wdepłeś, ziomek. Pokaż podeszwę. <laughs> Kto wdepnął? Mieliście tak w gimnazjum? Było, kurde. Nie wiem, czemu ktoś wymyślił W F na dworze. Znaczy W F na dworze spoko, ale jak piździ, to wtedy nie jest spoko. Ja w technikum... O, pięknie. Co myślisz, że Blitzcrank chujowy? Blitzcrank zajebisty. W sumie nie ma Azira, ale Jhina bym zabił i dopiero wtedy e, można by było pomyśleć o jakimś baroniku. Cofnę się do bazy w sumie, co? <clears throat> Infinity Edge to jest, tak jak mówiłem, duży power spike. Ja mam Galeforce'a, ty! Zapominam o tym. Dobra, Infinity Edge. <clears throat> I teraz co? Teraz bym się... Nie mam pojęcia. Ty, Navori Quickblades brzmi fajnie. To jest taki chyba najbardziej clickbaitowy... <laughs> clickbaitowy item, jaki mogę kupić, że e, co sekundę, lol, O P Blitzcrank w dżungli. Dlatego to wykorzystam, widzowie. Nie no, przewaga w dżungli jest naprawdę dosyć widoczna gołym okiem.
Nie będę mówił inaczej. Ten krabik też jest one-shotowany. Dobra, i teraz tak. A, są wardy niestety. Więc jak przeciwnik wie, gdzie jesteś, to jest wtedy słabo trochę tym blitzem. Bo ty chcesz właśnie hukować takiego zioma. Niestety seta wziąłem.
Enemy down.
Ja pierdzielę, ale on jest tanki trochę.
Killing.
Jakbym Jhina wziął, to Baronik by był. A, Teemo jest jeszcze. Ale jesteśmy czterech! O nie.
An enemy has been slain.
Soraka. Dobra, ładnie. I tam Samirka zrobiła to, co miała zrobić. I Barona robimy. <clears throat> Pięknie.
Ace.
Baron, Baronek też się zrobi dosyć szybko. Z Infinity Edge to już w ogóle. Chodźcie, Baron, please. Kurde, ale sobie krzywdę zrobiłem, ty, bo ja mam ostry paznokieć. Dobra, Baron. Najsik. W. Odpalić. Nie zapominaj. Kurde, jakby to Nautilus tankował, albo ktokolwiek. Właśnie. Dobra, nice! <clears throat> Robimy to, widzowie. Dzisiaj streamek o dwudziestej pierwszej. Tak swoją drogą. <clears throat> Więc przygotujcie budziki. A ja robię streamka. Dzisiaj środa, nie? Tak? Dzisiaj środa? <laughs> Aż zobaczę. Tak, dzisiaj środa. W środę i w piątek będzie streamek. A później raczej w następny poniedziałek. No tak stwierdziłem, dobra, będę streamował po trzy, trzy razy w tygodniu. Później myślę, że y, trochę częściej będę się starał. Jakoś z pięć razy czy coś takiego. <clears throat> Ale na razie trzy dni na spokojnie. Ja się nie, ja się nie lubię cofać do bazy tym blitzem. Ja widzę, że przeciwny red się respi. To ja od razu tam lecę, chociaż... Nie, dobra, wezmę po prostu reda. Nie wiem, czy on jest robiony teraz.
Your team has destroyed a turret.
Nie, jest okej. Tutaj był grzyb, nie? No, o fuck. Dobra, co ty zrobi? Oj, oj, oj. Hook? Nie no, przycio... Ja pierdzielę, ta Samira. Kurde, close. Ale Kassadin, czternasty poziom. Nie mam hooka. O ty, Gangplank. Alforsik?
Dominating.
Ajajaj, blindzik. I o tym mówiłem, on mnie tak kontruje. Dobra, jest. Udało się. <laughs> Jakimś cudem. Teemo największa kontra, nie wiem, chyba trzeba Teemo banować.
Destroyed a turret.
Chociaż kto gra Teemo? Bardzo mało osób klika tym czempionikiem w tym momencie.
Your team has destroyed a turret.
Pamiętam, jak Teemo był w mecie, ale Teemo był w mecie tylko i wyłącznie dlatego, że miał statystyki bardzo przesadzone, że miał dużo H P, dużo armora i tak dalej. I po prostu stat checkował, tak zwany. Że właśnie, że, że te miał statystyki miał silniejsze niż inne czempiony. W ogóle tutaj Soraka! Nie, co to jest za gościu, ty? Pyck jeden zof. Ja widziałem, że tutaj się teleportuje. Mm.
dwadzieścia sekund Drake, ja pierdzielę. W dwudziestej szóstej minucie mieć sola. Ja no, trochę słaby wynik. <clears throat> Ja bym rzucił tą pierwszą grę Frinu. Ja... Pierwsza gra mi się zepsuła. Bo to jest... Ja nagrywam drugą gierkę, bo niestety nagrywam sobie... Nagrywam sobie poprzednią, co mi też dobrze poszło. No i niestety było powiadomienie, sorry, dysk masz pełny. Nie ma więcej miejsca na dysku i... No i co mogę na to zro-, co mogę na to poradzić, widzowie, nie? Niestety nic. I mi się nagranie po prostu przerwało. I tak średnio wstawić odcinek, jak, jak ci się... Jak, nie wiem, filmik... <laughs> Ja pierdzielę, zapomniałem, że to dodali, że wywala w kosmos. Ja, jak komuś zadasz dużo damage'a. <laughs> Niezłe. No, i po prostu mi się filmik wywalił. Znaczy nie wywalił, ale przer... Chociaż nie, chyba plik był zepsuty, ale nie jestem pewny. <clears throat> Po prostu odcinek się skończył, jak nawet jeszcze Nexus nie wybuchł, to bez sensu stawiać takie coś. Dobra, już mam dobre itemki. Jestem trochę papierowy. Tak, powiem wam tak. Ogólnie build pod y, Crit Blitza jest taki, że składasz te pierwsze trzy itemy, <clears throat> a później pod tanka. Ja mam to gdzieś. Ja chcę mieć dużo damage'a i Blood Twister będzie składany. Ja mam szesnasty level. Co ty chcesz takim setem na mnie zrobić, ale ten Teemo, ten Teemo, ten Jhin, to jest moje zadanie, żeby ich przyciągnąć. No naprawdę. No to wygraliśmy. G G. G G, dzięki bardzo. Puszujemy teraz topa. I powolutku, powolutku będziemy kończyć tę gierkę. No naprawdę, nie wiem, co się stanie w lejcie. Myślę, że Blitzcrank pod kryta w lejcie, to on jest po prostu workiem do bicia, tak szczerze. Chociaż nie wiem, powiem wam, że Mastera bardzo mm, konkretnie yy, kontruje.
Enemy has been slain.
O, piękny hook.
Enemy has been slain.
Pięknie, ładnie. No i tyle. No i to jest G G. Ładnie Nautilus to zrobił teraz. No widzowie. czternaście dwa piętnaście. Nie no, tym blitzem to chyba góry można przenosić. Better jungle and mid wins, dokładnie. Ja pierdzielę. Myślałem, że przeżyję. <laughs> Dobra, tego nie było, widzowie. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczki w górę. Czekajcie na następne odcinki. Uśmiechnij się, byczku, masz naprawdę super uśmiech. Cześć.